Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Witam Was w Nowym Jorku, w bardzo zimnym Nowym Jorku. W ogóle jestem w szoku, że tutaj jest tak zimna zima. Mimo tego, że na przykład są minus dwa stopnie, to jest odczuwalne jakieś minus dziesięć, minus dwanaście. Więc jestem w Nowym Jorku, oczywiście po to, żeby zrobić kolejne paznokcie. Ej, w ogóle to jest mega dziwne, bo jest tak zimno, a oni sobie jeżdżą na deskach, ale widocznie im nie przeszkadza ta sytuacja. Ale dzisiaj idę do dziewczyny, której nie prace robią wrażenie, chociaż to też, ale bardziej ona jest sławna. To jest stylistka, która ma najdłuższe paznokcie, jakie widziałam w całym swoim życiu. Ona w tych długich paznokciach, które będziecie mogli zobaczyć tutaj, robi paznokcie innym osobom. To są paznokcie, które w ogóle są takie bardziej edytorialne, typu na jakiejś sesji zdjęciowej i tak dalej, a ona z tym żyje i to jeszcze pracuje i robi innym paznokcie, więc ona stała się bardzo popularna na TikToku w pewnym momencie, bo właśnie dziewczyny ją pokazywały na zasadzie, jak można w ogóle w takich paznokciach pracować, więc ja bym się chciała przekonać, jak to jest, skąd w ogóle jej to przyszło do głowy, dlaczego ona nadal robi to w takich długich paznokciach. No i oczywiście zobaczymy, jakie paznokcie zrobi mi. Mamy piękną pogodę dzisiaj, mimo tego, że jest mega zimno, to jest piękne słoneczko, więc naprawdę jest bardzo ładnie. Nie mam pojęcia oczywiście jak zwykle, jakie paznokcie mi zrobi, bo znowu będzie to freestyle, żeby ona mogła pokazać, co potrafi, jaki jest jej styl i właśnie jak ona w ogóle będzie to robiła w tych swoich piętnastocentymetrowych paznokciach. Jestem teraz ogólnie tutaj w okolicy trochę Chinatown, trochę Little Italy, czyli takie małe Włochy. I właśnie gdzieś tutaj będzie ten salon. Ale najpierw oczywiście muszę wam pokazać, jak wyglądają moje paznokcie teraz. I jeżeli chodzi o to, jak się trzymają, to trzymają się bardzo dobrze i jedyne, co w zasadzie widać, to odrost. A tak wygląda lewa i jedyne co, to mam po prostu mega zmarznięte dłonie, ale poza tym wszystko git. Bardzo ładna okolica. I proszę bardzo, mamy to Akiko Nails. Ej, powiem wam, że jestem zestresowana. Chyba po raz pierwszy jestem zestresowana jakby nie samą wizytą, tylko w ogóle tą dziewczyną i jakby tym, że ja już ją widziałam i ona była popularna na TikToku, ja mam takie iiii, starstruck. Hi. I had an appointment for three fifteen. Okay, perfect. Uh, where can I wash it?
Just around the corner is the sink.
Tylko tak śmiesznie, że od razu człowiek przychodzi i tak, proszę bardzo, umyj sobie ręce. Hey! Hi, I'm doing good. Oh my god, your nails, man. <laughs> I was waiting for that moment. I was like, I can't wait to see it.
So you wanna get the fill or you want to apply new extension?
So it basically depends on you, because I wanna do like freestyle from you.
What color you like? You like the, that kind of like a light color or like you like the more dark color?
I'm totally down to try, you know, trying new things. And those are gonna be my first nail this year, so you can go as, as crazy as you want.
Oh yeah. <laughs>
I can see you still have your um, Christmas nails on.
Oh yeah. <laughs> You like the almond shape?
Man, those are sick. I don't mind. Like, I can try all the like different shapes.
I think the almond shape is better. Like it's very popular.
Zabrałyśmy się od razu do roboty. Tutaj nie ma czasu na jakieś rozmowy takie przed zaczęciem pracy, tylko właśnie już w trakcie zdejmowania tych paznokci. And how long have you been doing nails already?
Almost like a sixteen years.
sixteen?
Oh wow.
<laughs> It's kind of long, long time.
Yeah.
<laughs>
Szczerze nawet nie wiem, czy to, co jest na tych płatkach śniegu, to to jest właśnie ten, ten żel, który mam na paznokciach, czy to po prostu jest właśnie taki sypiący się śnieg. Are those stars covered in, uh, in kind of like a fake uh, snow?
What do you mean?
The, those like your nails, those um, snowflakes, are they covered in like fake snow, or is it like the...
Mm-hmm.
Oh no, it's the...
It's just like just just like dust.
<laughs> Okay, I thought it's like, wow, that's...
<laughs> It looks like you know real snow, <laughs> but it's not.
<laughs> Dobra, czyli zadecydowała na pewno, że usuwamy te paznokcie, które już miałam i będzie je przedłużała chyba. Ale to jest naprawdę niesamowite. Te jej paznokcie mają dziesięć centymetrów. Albo i więcej, może z piętnaście. Mogą zabić. Są jak cała moja ręka. Właśnie miałam pokazać stanowisko, jak wygląda. Więc no, jak w azjatyckich salonach nie jest zbyt czysto, ale też nie jest jakoś super brudno. Widzę, że tutaj jest jednak wyczyszczone stanowisko. Naprawdę nie mogłam się doczekać, żeby zobaczyć, jak te paznokcie wyglądają na żywo i aż po prostu brak mi słów, nie wiem, jakby nie <laughs> wiem, jak ona to robi. Ale widać, że nie jest to jakoś tak super precyzyjnie zdjęte. Tak chyba bardziej z grubsza można powiedzieć. Nie ma na przykład pytania, czy o, czy chcesz się napić czegoś, może wody, może jakąś herbatkę. Nie, nie, tutaj wszystko na szybko. Właśnie zapytam, ile czasu zwykle zajmują paznokcie.
<laughs> Usually two or three hours,
And do you have a lot of clients who would like to have like super long nails?
like this.
Have you ever had somebody who had who wanted nails?
No, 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 no. Only me.
<laughs> How long do you wear those long nails?
<laughs> Like ten years, over ten years or something.
No way.
Yeah.
Oh man, so you got used to it.
Mm, yeah, I got this. Uh,
Tutaj widać, że te frezy y, też są jakby wielorazowego użytku. Pewnie są tak jak zwykle w alkoholu moczone albo w jakimś takim innym dezynfekatorze, ale teraz lecą skórki. Ale to jest ciekawe, bo zwykle w tych azjatyckich salonach się nie robi skórek, a tutaj proszę bardzo. Ale jestem ciekawa bardzo, jakie mi zrobi paznokcie. Na pewno wiem, że będą dłuższe niż te, które miałam, ale no zastanawiam się, jaki będzie styl. No i powiedziała, że najbardziej lubi migdały, więc pewnie będą migdały. And how long does it take for you to make your own nails?
my nail.
Uh-huh.
I don't know how long the specific time, but like a very long time. Everything I made it, so yeah, it takes forever.
Mm-hmm.
<laughs>
Oh, wow. So probably like full day you're just sitting and...
Yeah, like a week or like something.
<gasps> Oh, so more than a day?
But like you know, like I work that you know, like the after I do like after work whole day, like my day off or you know.
Uh-huh.
Mm.
Okay, so if it's few days.
Mm.
Have you ever done nails by like, did somebody else?
Someone?
Yeah. No?
No, I no one wants to my nail because you know, like very long.
<laughs> Widzę, że przegląda różne pudełka, ale niesamowite zresztą na długość tych paznokci. To jest takie, że dosłownie one są dłuższe niż jej dłoń. Ja nawet jak miałam takie swoje najdłuższe paznokcie, nawet bez takich ciężkich ozdób, to i tak czułam ich ciężar. A tutaj sobie nawet nie wyobrażam, jak ciężkie muszą być te gwiazdki. Więc tutaj mamy takie typowe tipsy, które zawsze się przykleja na świecie, czyli takie pełne tipsy. Teraz zobaczymy, jak ona to wykombinuje, ale sprytnie ma pensetę.
The length is okay?
Yeah, length is totally good.
It's good?
Yeah, it can be even longer if you want, but it's, it depends on you.
It's a little bit longer than last time.
Mm. Ja ledwo w ogóle widzę, co ona robi na moich paznokciach, przez to, że jej paznokcie są takie długie, ale bardzo szybko działa, więc rzeczywiście to jest na pewno plus, jak ktoś ma mało czasu, że tutaj w tych salonach to jest po prostu szybka akcja. Ej, ale serio, te gwiazdki, które są tutaj po bokach, to one są z każdej strony, w sensie po obu stronach paznokcia. Więc to jest niesamowite, bo to musi ważyć naprawdę tak dużo, że mi by odpadały dosłownie palce. Wybieranie paznokci trwało mniej więcej dwie i pół minuty, bo wtedy zaczęłam nagrywać. Było to bardzo szybkie, ale skórki nie są jakoś super wyczyszczone i to wszystko nie jest takie dokładne, tylko po prostu takie zrobione właśnie na szybko, na szybko, ale żeby było. Ale wydaje mi się, że muszę mieć zjechane paznokcie, bo mnie piecze lampa nawet od samej bazy. Nie matowi tych paznokci na pewno, tylko nakłada chyba właśnie bazę albo żel. And what is this? This product?
It's, I don't know, like, it's like <laughs> prep, like a apple tip prep.
Okej. Czyli to jest coś, co przygotowuje jakby paznokcie do przyklejenia. Teraz jedziemy z pierwszą ręką klejenie tipsów. Ja się zastanawiam też, jak ona pamięta, który paznokieć jest do której ręki, do którego palca, bo wiem, że Agata zawsze sobie to tak układa jakby w rządku, żeby wiedzieć, który jest do którego. Ona po prostu wszystkie rzuciła na stół. Po tym prepie jeszcze teraz właśnie nałożyła żel. A teraz taką latareczką przyświeca i tak wstępnie przykleja. Widzę też, że je tak jakby zaokrągla, wygina trochę, żeby bardziej pasowały do paznokcia, bo wydaje mi się, że to nie są te, które mają głębokie tunele i rzeczywiście używa tych paznokci jak takich narzędzi, że na przykład właśnie jak tutaj wypływa trochę tego lakieru, to <laughs> go jakby zabiera paznokciem. I chyba z tego, co czuję, to ona przykleja te tipsy tak do samego końca, w sensie do samej skórki, czyli bardzo możliwe, że nie będzie uzupełniała tego żelem przy, przy skórce, tylko po prostu od razu poleci z lakierem. Ja muszę przyznać, że wszystko tu się dzieje tak szybko, że ja ledwo nadążam to wszystko wam powiedzieć i że ja dosłownie ledwo widzę, co się dzieje, a co dopiero jeszcze wam mówić, co się dzieje. Bo nie dość, że jestem w szoku, jak ona pracuje, to jeszcze właśnie wszystko jest super szybkie. Już wiem, jaka będzie reakcja Agaty na to wycieranie paznokciem, bo zawsze ją to tak mega obrzydza. Ale z drugiej strony, no, używa sobie narzędzi, więc w zasadzie może i to obrzydliwe, ale z drugiej strony działa. Tak wyglądają te przyklejone paznokcie. Wydaje mi się, że są chyba przyklejone dobrze, I są jakby do, w miarę do brzegów, chociaż widzę, że troszeczkę nie. Agata by powiedziała, że nie ma krawędzi, bo rzeczywiście troszeczkę wystaje, ale są chyba przyklejone w miarę prosto. Gdzieniegdzie wypływa ten żel spod spodu, ale nie wiem, czy to jest problem. Natomiast wiem, że na pewno do samych skórek tutaj przy końcu je przyklejała. Minęła niecała godzina i jakby jedną rękę mam już skończoną i dosłownie zostały dwa paznokcie na drugiej, więc bardzo szybciutko. W ogóle ona jest z Japonii i zastanawiam się, czy ona tutaj mieszka, w sensie tak do urodzenia, czy przyjechała, ale śmieszne, bo właśnie druga dziewczyna też jest z Japonii i sobie mówią po japońsku. W każdym razie właśnie chciałam pokazać tutaj te brzegi. Rzeczywiście widać, że tutaj te krawędzie nie są zachowane. Wystają mi paznokcie, jeszcze tylko ten jest brudny, nie wiem, o co chodzi, ale pewnie ona to jeszcze potem wypiłuje, no tylko tak jak Agata, Agata mówiła, to nie jest zdrowe. Ale jestem bardzo ciekawa, jaki wzór mi wybierze i co namaluje, bo ona mówiła, że są bardzo popularne teraz cat eye i właśnie takie jakby malowane jakieś wzorki. I teraz czas na małe piłowanko. Kolejny frez. A, czyli tak teraz tylko od góry, żeby się potem lepiej lepiły rzeczy do tych paznokci.
But you know, like I thought, like, oh, I'm gonna do some snowflake nail, but you had already, so you wanna do like a different design, right?
Aha. Yeah, maybe not snowflake, but it can be like winter themed. Ale widać tutaj, że pilniczek też jest super wielorazowego użytku.
To jest obrzydliwe, to jest po prostu wstrętne.
O proszę, a tutaj ten pilniczek, który jest pod spodem, jest napisane, że on jest jakby, że można go myć i można go dezynfekować. Nie wiem, na ile to jest jakby zgodne z czymkolwiek, co jest w Polsce, ale tutaj widać, że jest na pewno chociażby to. Troszeczkę teraz te brzegi spiłowuję, tak żeby bardziej się to wtopiło w paznokieć, ale przez to, że dała tak blisko brzegów, to zahacza właśnie o skórki też, jakby jeszcze nie, nie skrzywdziła, ale jest tak blisko, że czuję na skórkach ten frez. Ostatnie skórkowanie i może odcinanie rzeczy, które gdzieś tam są jako dodatkowe, albo może ona obcina w ogóle kawałki tego tipsa, ale ogólnie teraz po piłowaniu wygląda tak. Ja w ogóle mam wrażenie, że te paznokcie wcale nie są dłuższe niż te, które miałam, tylko są bardziej szpiczaste, to są takie bardziej sztylety, a ona to nazwała migdałem, więc podejrzewam, że sztylety są jeszcze ostrzejsze u nich, ale no ogólnie kształt jest bardzo fajny, długość fajna. Mogły być nawet dłuższe, ale zobaczymy, jakie mi wybierze kolory i jakie właśnie, jaki wzór w ogóle i czy przyklei rzeczy trzy D, czy trochę pójdzie na łatwiznę. Zobaczymy, bo mam u niej taki vibe, że w zasadzie to ona tak robi szybko, trochę po ptakach, po płotkach? Jezu, jak to się mówi, trochę... Nie ma, nie zapomniałam polskiego. W każdym razie robi to tak na odwal się troszeczkę.
E, Ale to może jest tylko to, że ona tak szybko pracuje, więc ogólnie teraz minęła dokładnie godzina. Dokładnie godzina, a mam obie ręce przyklejone, zrobione, przygotowane, więc szczerze podejrzewam, że to będzie jeszcze godzina, maksymalnie półtorej na wzorki i będzie koniec, czyli dwie i pół godziny, aż jestem w szoku. Które są takie, że mają ten apex trochę tak bardziej w stronę końca paznokcia, bo powinien być apex tak trochę wyżej, ale znowu nie znam się, tak tylko z doświadczenia bym powiedziała. Tutaj jest jakiś pierwszy set, który przyszedł. Właśnie widzę, że nawet nie wiem, co to jest, bo tego nigdy nie widziałam, ale widzę, że tu jest jakaś folia, tu jest jakiś pyłek, jest dużo pyłku, więc chyba będą takie bardziej fairy dust, coś takiego.
So last time you had like a something like a blue. So I'm gonna use like some pink or purple color. Good.
Mhm.
So I'm gonna do some like airbrush with like a chrome base, and then some fingers airbrush.
Ooh, this is for the airbrush? Woohoo! I think I had airbrush on maybe like just two times in my life.
Oh, really?
Yeah. Czyli mamy biały, fioletowy i różowy. Ej, jaram się. Tylko zastanawiam się, czy ona to ma w głowie, czy będzie używała jakiegoś, jakichś takich zdjęć e, poglądowych, ale wydaje mi się, że chyba ma w głowie. Znowu to jest ten prep na ym, tipsy. Może to jest taka baza kwasowa, coś takiego? No, zaczynamy z pierwszymi kolorami. To jest jakiś taki różowy, błyszczący, ale przezroczysty. Bardzo ładny w ogóle. <laughs> Cały czas dostaję w ogóle tymi jej paznokciami. Man, I love cat eye. It's so beautiful.
Yeah, that's so cute.
Yeah. Ale piękny cat eye, bo on jest taki przezroczysty i ma dosłownie, no, prześliczny jest ten. U, teraz druga warstwa idzie.
You like that color?
Mhm. I really like it. Teraz wchodzi pędzelek, czyli pewnie będzie coś malowane ręcznie. Jest w ogóle mi ciężko, jak już zaczynam mieć paznokcie w lampie, to ciężko jest to wszystko ogarnąć. A teraz będą te żele takie w słoiczku. One są takie trochę pastelowe. And when you're doing the nails, what is the most difficult part for you? Or like the part that you don't like?
I don't like removal.
Ah, <laughs> sorry about that.
<laughs> No, no, no.
Czyli na razie mamy taki jasny róż, fiolet i właśnie ten cat eye. Man, the pain is real, I feel you. <laughs> Jedziemy z folią. Tutaj po prostu nałożyła jej tak dużo żelu, że, <laughs> że po prostu zaczęło tak mega piec. Ale teraz folia jakaś holo. Uuu, jaka ładna. I think I've never had those like glass.
Really? This is so cute. It's so like, you know, icy.
Aha. Pokruszone szkło, trochę pokruszone lustro. Zastanawiam się, czy całość, że wszystkie paznokcie będą jakby do siebie pasować, bo często tak się tak coś na szybko wymyśli albo nie ma się Tego rozpisanego, to wtedy może wyjść tak, że trochę będą od czapy jakby te paznokcie, więc mam nadzieję, że tutaj będzie całość taka fajna, bo jak byłam teraz w Londynie, to ta dziewczyna mi tak przygotowała wszystko od A do Z. Patrzcie, jak ona tutaj zrobiła.
In spells.
Wow.
And then I looked at them and I was like, okay. <laughs> And I told me like notes for myself, like what to put on.
Wow, that's so cool.
<laughs>
A tutaj mam wrażenie, że jest takie właśnie trochę szyte, no bo też na początku chciała zrobić coś innego i tak trochę nie podejrzewała, że ja będę miała to, co ona już mi chciała zrobić, więc teraz ma trudniejsze zadanie, ale ogólnie te jakby kawałeczki lustra mi się podobają. Uuu, I like that. Fajne połączenie tego fioletowego z takim ciepłym różem. Teraz widzę, że bierze jakiś ciemny fioletowy. Ciekawe, bo zwykle się czyści pomiędzy kolorami, ale widzę, że u niej to nie ma aż takiego znaczenia. Ona sobie chyba w ogóle miksowała tutaj, blokując tutaj przepływ powietrza, to jakby powietrze wracało tu i miksowało jej kolory bardzo sprytnie. Na ten moment mam już tyle zrobione, więc w zasadzie te trzy paznokcie są już takie całkiem nieźle, te dwa jeszcze nie. A minęło, uwaga, już wam mówię, półtorej godziny, więc jakby to wszystko jest zrobione w półtorej godziny razem ze zdejmowaniem. No, jakby ładnie, ale widzę też, że bardzo niedbale. Na przykład widać jakieś takie małe krawędzie po, po bokach. Kolejny kolor. Biały. Ona teraz coś tak miksuje. Się miesza w środku. A, czyli na fioletowym robi różowy i na różowym pewnie będzie robiła fioletowy. Okej. No, wyszedł trochę ciemno i trochę nierówno, ale może to jeszcze się czymś rozmaże albo coś jeszcze na to nałoży. I teraz chyba na to pójdzie jakiś top yy, i możliwe, że właśnie wygładzi trochę ten kolor, chociaż z drugiej strony jest utrwalony już w lampie teraz. No tak, nie, nie wygładza się zdecydowanie, więc ciekawe, co ona jeszcze wymyśli na tym, bo to jest takie, że widać te kropki.
I wanna do like, you know, like a snowflake, but you had it, but like I wanna do like some snowflake for the winter. It's okay.
Yeah, for sure.
I think it's, it's cute though. It's very uh, like, you know, popular recently, you know.
Uwaga, leci jakiś magiczny pyłek. On jest taki brzoskwiniowy. O wow. Ej, jestem fanką tego pyłku. Na początku myślałam, że właśnie te kolory z tym airbrushem i ten, ta aurora będzie jakaś taka dziwna, bo te kolory były takie, no taki mocno różowy, potem mocno fioletowy i to dziwnie wyglądało, ale teraz z tym pyłkiem to jest jakaś magia i świetnie teraz się łączy razem z tym, właśnie z tym szkłem, z tym glasem i wygląda to naprawdę super. Ja teraz cały czas zmieniam ręce, bo już chyba właśnie pokrywa takim topem przezroczystym, ale na początku nie wierzyłam. Muszę przyznać, że wątpiłam w to, jak to będzie wyglądać, ale teraz to wygląda coraz lepiej. Jest takie bardzo chromowe, właśnie bardzo mroźne, ale cute, dziewczęce. Mega fajne. So those are two different top coats?
Mm-hmm.
So what does, uh, what do they do? Like why they're
I'm gonna put top coat, and after that, I'm gonna like uh hand do like hand paint the snowflake.
Uuu, okej.
Yeah.
Tu przed chwilą powiedziała, że jej ulubione kolory to jest właśnie różowy, y, fioletowy i właśnie jak są błyszczące, to wtedy najbardziej lubi. Minęły niecałe dwie godziny i mam już prawie skończone paznokcie, więc aż jestem w szoku, bo myślałam, że to będzie co najmniej dwie i pół godziny. Zwykle jest tak koło trzech, czasami dochodzi do czterech, więc ona działa super szybko. I poczekam oczywiście na Agatę, żeby zobaczyć, jak super niedokładnie to jest, ale ogólnie sam tak wizualny efekt na razie bardzo mi się podoba. And do you take off the jewelry every day and then you put it?
No, just like you know, I don't take off.
Oh yeah, for me it's the same. Like I can't. If I take it off, then I'm too lazy to put it on
I know, me, me too. I'm lazy too.
Yeah.
<laughs> Everyone get like a snowflake recently. It's very popular.
Uh-huh.
<laughs>
It's good. Like, I wanted to have something popular right now in, in New York.
Mm-hmm.
E, Niesamowite, bo ona używa trzech różnych topów. W sensie najpierw był jakiś jeden gęsty, potem płynny, teraz jest jeszcze kolejny. Może, żeby się ten chrom lepiej trzymał. Teraz będzie chyba opcja rysowania, ale tu jestem aż w szoku, bo to jest jakby taki jakiś długopisik specjalny i proszek typu akrylowy. Więc zastanawiam się, co tam się będzie działo. Okej, dobra, teraz precyzja, uwaga, malowanie. Niesamowite to jest. Czyli ma po prostu jakiś taki żelowy, um, żelowy biały lakier. Jest chyba ten sam, którym ona malowała mi bazę, ale jest naprawdę niesamowite, że mimo wszystko, mimo tych paznokci ma precyzję i może nawet malować rzeczy. Zastanawiam się, czy może pisać. No ale jeżeli może malować, znaczy, że może pisać. Ja serio jestem pod wrażeniem, jak bardzo precyzyjne to jest, mimo tych długich paznokci, ale czuję, że wszystko mi się tu wbija w rękę, wszystkie te dodatki, które ma na paznokciach. I też musi trochę inaczej trzymać mimo wszystko ten pędzelek, niż jakby się normalnie trzymało. Więc po prostu dopasowanie i jakoś widać, że się da. Tutaj jakby są różne wielkości tych kropek, które jakby się ustawia tak jak różne kolory długopisów. Czyli to jest y, taki kropkacz po prostu w formie długopisu. A, i teraz będzie ten efekt tego śniegu chyba. To co ja na początku myślałam, że ona ma w śniegu, a to po prostu był pył. Ej, fajne. I like that.
I do pieca.
This device is so cool. I've never seen it.
Oh, really?
Yeah. Is it like four different sizes?
Five different sizes?
Oh, nice.
<laughs>
Dobra, minęły ponad dwie godziny i już jest koniec. I teraz jest dosłownie Ostatnie piłowanie brzegów i dopracowywanie wszystkiego i zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. No i potem oczywiście się dowiemy, ile to kosztuje, bo Nowy Jork zapewne jest bardzo drogi.
Everything okay? Do you like it? It's done.
Yeah, I like it. Super cute. Yay!
Can I take a picture?
Koniec! Dwie i pół godziny, czyli trochę dłużej niż zakładała, ale mamy to. I wyglądają mega słodko, są przepiękne i są tak urocze i zaraz Wam pokażę dokładnie. A więc uwaga, tak wygląda prawa ręka i ogólnie mega fajne, dlatego że jak nie ma światła, to wyglądają trochę bardziej przezroczyste i potem jak uderzy światło, to widać ten cat eye i jeszcze właśnie tą folię, takie właśnie lustro się robi. I te paznokcie, które na początku mi się najmniej podobały, to w zasadzie teraz wyglądają super, bo mają tutaj ten pyłek chromowy, więc wygląda to świetnie i szczerze jest to super cute. Mamy tutaj zimę, ale jest to takie bardzo dziewczęce, różowo-fioletowe i mega mi się podoba, więc to jest ręka prawa. Tak wygląda ręka lewa i te wszystkie płatki są ręcznie malowane i one właśnie mają matowe te płatki, a cała reszta jest błyszcząca, taka chromowana, więc to mega fajnie wygląda. Jedyne co, no to tutaj widać właśnie, że te boki też są nadal takie, no tutaj są właśnie wy, wyżarte, można powiedzieć, no i są trochę szpony, czyli one tak schodzą w dół, więc to na pewno jest takie, jeżeli chodzi o kształt i oczywiście tak technicznie to słabo, ale sam wzór i to jak wyglądają bardzo mi się podoba. I właśnie na tej drugiej ręce wszystkie te płatki są malowane ręcznie i to w ogóle wygląda jak taki mały bałwanek. Zobaczmy, ile to będzie kosztowało w takim razie.
Can I see them?
Oh yeah.
<gasps> Oh my God, they're beautiful.
Super cool, right?
They're sick. I love it.
Mm, me too, because they're like winter, but so cute.
So cool. Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Very her. Very her. <laughs>
<laughs> Okej, a więc za dwie i pół godziny jej pracy i zrobienie całych paznokci od nowa, każdy gdzieś tam, załóżmy, że customowy, zapłaciłam trzysta dolarów. trzysta dolarów to jest mniej więcej jakieś tysiąc sto złotych. To jest podobna cena, jaką zapłaciłam chyba w Los Angeles i są to bardzo drogie paznokcie. Już kolejny raz patrzę, że w Stanach bardzo drogo jest robić paznokcie, jakiekolwiek usługi, więc jeżeli zamierzacie jechać do Stanów i na przykład, o, może zrobię paznokcie, zdecydowanie nie polecam, bo jakby jakość usługi i techniczne wykonanie plus to, jak bardzo jest czysto, zdecydowanie się nie opłaca, bo u nas w Polsce za tyle kasy zrobicie trzy sety paznokci i to czyściej. No niestety, są to znowu mega drogie paznokcie, ale robię to dla Was, żebyście wiedzieli właśnie, jakie są teraz trendy w Nowym Jorku, jeżeli chodzi o paznokcie, więc mam nadzieję, że podobał się ten film i oczywiście widzimy się w każdy piątek na tym kanale i w każdą środę na kanale Vlog. Dzięki piękne, do zobaczenia. Pa!